Serdecznie witamy wszystkich hodowców w kolejnej części naszego Vademecum. Tym razem chcemy zaprezentować Państwu produkty firmy GIANTEL, firmy znanej w świecie gołębiarskim na zachodzie, bardzo mocno osadzonej tam, natomiast mniej znana jest ona na terenie Polski. Aczkolwiek od kilku już lat w ramach Centrum Zdrowia Gołębi produkty tej firmy są promowane i można te produkty, że tak powiem, spotkać. Tutaj widzimy, jak one wyglądają. Są to i do indywidualnego stosowania blistry w tabletkach, są, jak się nazywa, saszetki, płyny, jak również opakowania zbiorcze o masie 100 gramów, gdzie można po prostu, kupując do większej ilości, troszeczkę zaoszczędzić. Więcej o tych produktach opowie nam kolega Raimund Schulfer, którego znam już z poprzednich odcinków. Proszę bardzo.
Tak jak Krzysztof powiedział, jest to firma stosunkowo młoda na naszym rynku, ale dynamicznie pnie się do góry. Staje się coraz bardziej popularna wśród hodowców i składa się na to kilka czynników. Przede wszystkim wszystkie produkty są precyzyjnie oznaczone. Ja osobiście lubię wiedzieć, co daję gołębiom i co tam jest w środku, a nie jakaś nic nie mówiąca nazwa, super, hiper, coś tam.
Przepraszam, żeby wtrącić się koledze w słowo, tu od razu pokażmy, jak jest saszetka na przykład. Na saszetce widzimy, co zawiera saszetka. Jest to saszetka 5-gramowa i ta akurat zawiera 200 mg doksycykliny, jak również 400 mg spiromycyny. I wszystko to w 5 gramach całej substancji, która znajduje się w saszetce. Także widzimy to, co kolega powiedział, to, co wyróżnia tą firmę, to właśnie dokładnie podane składy preparatów. Proszę bardzo.
Poza tym w większości tych preparatów jest zestaw witamin, który działa osłonowo. Więc nie podajemy na przykład czystego składnika na trichomonadozę, ale mamy cały zestaw witamin, który też osłania żołądek i cały przewód pokarmowy. Gołąb po prostu lepiej to znosi i tak jest prawie przy wszystkich produktach. Poza tym mamy do wyboru. Możemy sobie stosować saszetkę na 2 litry wody.
Tu widzimy właśnie
Możemy przy większej ilości wody, gdy rozrabiamy, zastosować opakowanie 100-gramowe i wtedy dawkujemy i rozrabiamy tyle wody, ile chcemy. I też te wszystkie preparaty mamy też tutaj. Mamy w płynie te najbardziej potrzebne, czyli elektrolit, multiwitamina w mniejszym, większym opakowaniu. No i mamy do indywidualnego podawania w tabletkach, gdzie dajemy tylko tym gołębiom, które mają objawy chorobowe, a nie trzeba dawać wszystkim. Jest też preparat bardzo dobry na pasożyty żyjące w piórach.
zewnętrzny.
Daje się tego jedno, dwie krople na skórę karku i po kłopocie.
Jak on się nazywa ten środek? Pokażmy.
Giamectin.
Diamektina, tak.
Mamy też Formstop, czyli preparat na robaki żyjące bezpośrednio w gołębiu.
Działa on też na pasożyty wewnętrzne, które bytują i w przewodzie pokarmowym, ale i też w drogach oddechowych. Mamy skuteczne saszetki na chorobę młodych, Colistop, która w ostatnich latach sprawia wiele problemów. No i poza tym bardzo ważne jest w tej medycynie, którą jest stosowana u gołębi, że to są rzeczy stosunkowo nowe, gdyż wszystkie wirusy czy organizmy chorobotwórcze uodparniają się tak samo na leki. Nie można co roku stosować tego samego. Nie można co roku odrobaczać na przykład tym samym i nie można tak samo leczyć. Więc tu są inne zestawy, inne składy niż dotychczas stosowane i jest to zawsze bardziej skuteczne niż jeżeli podajemy gołębiom stale to samo.
Tutaj jeszcze, przepraszam, że się wtrącę, właśnie tutaj dokładnie na co który środek jest, jak go stosować, to możemy szczegółowo zapoznać się właśnie na takich ulotkach, które firma GIANTEL w Polsce wydaje. To są takie, tu widzimy na w pierwszej stronie tej ulotki widzimy właśnie Henka van Limpta de Pruta z Reusel, który, jak się nazywa, oprócz tego, że sam produkuje te preparaty w swojej firmie, ale też prowadzi hodowlę gołębi. Te gołębie są znane też w Polsce u kolegi Maćka Wódzika, który stosuje też te preparaty, ale również posiada gołębie z tej hodowli i tak jakby polską stację bazującą na tych gołębiach. Także możemy go znać i w tych ulotkach też zapoznamy się z działaniem tych preparatów, z dawkowaniem ich odpowiednim, jak również możemy też otrzymać od firmy, który na stronie internetowej www.giantel.pl jest szczegółowy harmonogram zdrowotny dla gołębi pocztowych. Tutaj możemy się zapoznać dokładnie, jak należy gołębiom młodym podawać, jak należy gołębiom starym podawać te preparaty w okresie lotów. Jak również możemy, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, zawsze sobie może zadzwonić na numer telefonu 600 473 375 i tam po prostu dowiedzieć się od konsultantów firmy GIANTEL, gdzie dokładnie należy, jak należy podać, na co należy podać i tym podobne. Wszystkie informacje oni na pewno Państwu udzielą. Jeszcze co jest ważne, opakowanie takie, jeżeli Państwo się zdecydują na przykład na wybór takiej firmy w czasie lotów, czy też w czasie hodowli, zawsze można dostać taki zestaw dla hodowcy gołębi dobrany przez tych konsultantów, prawda?
Tak, załoga po prostu podchodzi do tego bardzo profesjonalnie. Są tam lekarze weterynarii, którzy nad tym czuwają, którzy pomogą rozwiązać każdy problem i powiedzą, co i na jaką chorobę zastosować.
Także tutaj jeszcze raz pokażmy, jak te produkty wyglądają. Jeszcze po raz podajmy numer telefonu, pod który można dzwonić: 600 473 375, jak również na stronie internetowej giantel.pl można sobie wejść i pobrać ten program stosowania tych preparatów, z tej strony wydrukować samemu i już według tego na przykład sobie prowadzić hodowlę. Pokażmy jeszcze raz, jak wyglądają tutaj w blistrach tabletki do indywidualnego stosowania, są saszetki 5-gramowe, jak również opakowania zbiorcze po 100 gramów.
Proszę bardzo, to są te najważniejsze preparaty. Oczywiście mamy też płyny do dyspozycji w takich opakowaniach i widzimy, że jak się nazywa, jest to bardzo pełna i szeroka oferta preparatów dla gołębi. Tak jak nam kolega Rajmund powiedział, są one bardzo skuteczne i warte zainteresowania hodowców. Dziękuję bardzo.